Witam serdecznie. Wciąż mamy listopad, a dzisiaj zajmiemy się dalej ściółkowaniem oraz sadzeniem żonkili i narcyzów. Zapraszam. Na dzisiaj mam w planie posadzenie narcyzów i żonkili oraz być może tulipanów, jak czas na to pozwoli. Na samym początku zrobiłam plan, który leży tutaj na ziemi i mam nadzieję, że będę go się trzymała. Oraz porozkładałam grupami, co gdzie chciałabym posadzić. Tutaj będą krokusy i inne jakieś białe kwiatki. Tak samo po tej stronie narcyzy, żonkile są poukładane. Te również będą po drugiej stronie. Tutaj tak samo. Oraz przy malinach posadzone będą wyższe żonkile i narcyzy, takie jak tutaj widać. To jest akurat miks kupiony w Wilko. Wszystko już przygotowałam. Mamy pikownik zrobiony ze starego trzonka od szpadla, rękawiczki, cebulki oraz tutaj czeka kompost już przyszykowany. Trochę liści na ściółkowanie i na to pójdzie zrębka. A więc zaczynajmy. Cebulek mamy około 60, więc będę potrzebowała 60 dołków. Chciałabym posadzić je bardzo gęsto, żeby wiosną ładnie to wyglądało. Dołki nie będą wydrążone głęboko. Też na górę pójdzie kompost i ściółka. Na moim pikowniku mam tu taki sznureczek zrobiony, żebym wiedziała, gdzie jest 20 cm. I jak widać, po tym, że jest mokry, wchodził na około 10 cm i cebulki będą posadzone na takiej głębokości. Zacznę od końca.
Jak dołek jest trochę za płytki, trochę głębiej, by cebulka schowała się. Hop. Ta jest trochę za mała dziurka, więc kolejny trochę powiększymy. I myślę, że zrobiłam odpowiednią ilość dołków. Zużyję wszystkie cebulki. I ostatnie dwie. Raz, dwa i tu została jedna, którą wsadzimy tutaj. I koniec, nie ma. A tak to wygląda po wytknięciu cebulek w ziemię. Jak widać, nadal końcówki cebulek są widoczne. Teraz to zostanie przysypane kompostem, trochę liśćmi i na górę zrębkami. Teraz wysypujemy kompost. Trochę w kilku miejscach wysypię, a później go rozgarnę. Trochę za dużo poleciało. Trochę mi zabrakło, więc idę w moje gromadki przynieść jeszcze trochę kompostu. Teraz na kompost pójdą liście i na to pójdzie zrębka. Tak wygląda, jak już są rzucone liście. A teraz wjeżdżamy ze zrębką. Liści nie udeptywałam, aby zrębka weszła też między liście. Wtedy ładnie się wymiesza, ładnie się rozłoży i powstanie bardzo fajna ściółka.
Zrębka ta jest trochę liściami zielonymi, więc myślę, że powinno dać fajną ściółkę. I teraz tą zrębkę ładnie wyrównam i zobaczymy, czy wystarczy. Tak wygląda już po rozgarnięciu liści i zrębki. Troszeczkę widać, że jest gdzieniegdzie za mało, ale to później będzie dołożone. Na razie tabelka tutaj zostanie, będzie trzymała całą grządkę na miejscu, a z czasem właśnie tutaj, gdzie stoimy, będzie wszystko wysypane zrębką, ale najpierw będą wysadzone różne krzaki i muszę najpierw zaplanować, co tu będzie posadzone. A tak to wygląda w całości. Teraz zajmę się moim kółeczkiem. Tutaj akurat będą narcyze i żonkile, które są bardzo niskie. I jeden tulipan, który mam nadzieję, że będzie pasował kolorystycznie do reszty. Ma taki lekko żółtawy kolor. To tak to wygląda. Tak jak i poprzednim razem, takim oto pikownikiem będzie robiony dołek i cebulki będą wsadzane. I pokażę wszystko, jak to wygląda, jak już posadzę. Cebulki zostały posadzone w skupiskach po 4. Rozgarnęłam zrębkę. Zrobiłam dziurę w podłożu i tak to wygląda. I teraz wszystko ładnie zasypię i wyrównam. I na tym moje narcyzy będą wsadzone. I na tym będzie koniec robienia tutaj koło drzewa. I tak to wygląda. I teraz zajmę się sadzeniem reszty tutaj wzdłuż ścieżki. Ale to już posadzę sama i pokażę końcowo. W sumie nie pokażę. Pokażę wiosną efekt, jaki powstał. Podczas pracy doszłam do wniosku, że resztę cebulek posadzę w koszyczkach i zakopię je w ziemię, żeby później łatwo było wykopywać je po zakończeniu kwitnienia. Z czasem jeszcze dokupię kilka cyklamen, bo uwielbiam cyklameny. I mam nadzieję, że będą posadzone dookoła te tutaj jabłonki, że ta jabłonka zostanie. Nie wiem, co jeszcze z nią będzie zrobione, bo jest całkiem spora. Kiedyś może ładnie wyglądała.
Patryk, co dzisiaj robimy? Rozgarniamy zrębkę. Na Marketplace znalazłam zrębkę, tylko że trzeba było ją sobie przywieźć, no ale po kilka woreczków, co mi szkodzi. I będziemy rozgarniać. Jak widać, Patryk ma świetną zabawę. I myślę, pół godzinki takiego pobiegania po zrębce. Zrębka będzie ładnie rozłożona tutaj na tym kawałku. Nie trzeba żadnej wielkiej filozofii, by rozgarnąć zrębkę. A tutaj mam inną zrębkę. Jest kilka worków. Tak już Patryk domaga się wysypać, bo już nie ma górki. Jest rozgarnięta. Ale ta zrębka jest z zimozielonych. I ona pójdzie tutaj pod borówki. Jak widać, tutaj są liście, tuje, te też jakieś miękkie drewno. Już to pewnie ma z rok. I tutaj pójdzie na wyściółkowanie pod borówki. Na samą górę wiosną wyrzucę świeżą sezonową zrębkę, ale to jeszcze kawałek. Na początku będę ściółkowała taką roczną, sporą warstwę. Mam nadzieję, że po jakimś czasie będę miała fajną, przekompostowaną zrębkę, która będzie odżywiała moje borówki. Tak to wygląda, jak już wysypałam zrębkę obok borówki. Musiałam wysypać, gdyż potrzebuję worków, bo taka jedna dostawa to jest bardzo mało, no bo ile można w osobówkę wsadzić, ale to zawsze jakiś początek. A teraz zobaczymy, jak wygląda zrębka z bliska. Jak wspomniałam, zimozielone, myślę też wymieszane ze starymi liśćmi. Ogrodnik ciął wszystko, co się dało i bardzo fajna powstała zrębka jako na ściółkę. Super. Po wymieszaniu z liśćmi da fajną materię. Jak widać, Patryk już rozgarnął. W niektórych miejscach trochę jeszcze będzie za mało, więc jeszcze jedna rundka po zrębkę i myślę, że będzie wystarczająco. A tak wygląda część rekreacyjna po wyściółkowaniu. Na początku w planie było, że najpierw obsadzone zostanie krzakami, a dopiero później zostanie to wyzrębkowane, wyściółkowane. Ale trafiła się okazja, więc trzeba korzystać. A tak wygląda już wyściółkowana borówka.
Jak już zauważyliście, staram się jak najwięcej ściółkować, czy jest to trawa, czy są to liście, czy to jest sezonowa zrębka, tak by nigdy ziemia nie pozostała odkryta. Jeżeli Was to interesuje, jak przebiega transformacja drugiego kawałka działki, tej tutaj właśnie, to zapraszam dalej do oglądania. Do usłyszenia.